Dziękuję bardzo jako przewodnicząca Komisji Edukacji, Zdrowia i Spraw Społecznych. Również zacznę od kwestii formalnych, ponieważ uchwała, którą przedstawił pan radny Stec, została wczoraj zaopiniowana negatywnie przez Komisję Edukacji, Zdrowia i Spraw Społecznych. Jeżeli chodzi o przebieg komisji, to panowie wspominali tu o polityce. Ja zawsze staram się podkreślać, że polityka ma znaczenie i że powinniśmy się ją interesować. I ja rozumiem, dlaczego mieszkańcy są przestraszeni. Ja wiem, że były czasy, kiedy wizami do naszego kraju handlowano na bazarach. Wiem, że polityka migracyjna, mimo tego, że byliśmy wielką pomocą dla Ukrainy, była prowadzona przez niektóre rządy, no nie chcę tu wskazywać palcem nieobecne, no w sposób nieudolny, zgadzali się na pakty migracyjne i tak dalej. I rozumiem, że mieszkańcy się tego obawiają, że takie rzeczy będą działy się dalej, jak handlowanie wizami na bazarach. I jest to oburzające. Ja wiem też, bo sama jestem przeciwniczką wszelkich fundamentalistów religijnych. Uważam, że to zawsze jest przerażające. Jeżeli ktoś jest fundamentalistą religijnym, zawsze prowadzi to do przemocy. I to są obawy podsycane strachem, które są obecnie paliwem dla pewnych skrajnych środowisk szerzących dezinformację. Widzimy to na przykładzie całego kraju. Jednak jeżeli spojrzymy w tą uchwałę, ja naprawdę nie rozumiem, dlaczego bym miała być przeciwna temu, żeby w naszych szkołach miały wisieć tablice interaktywne. Szanowni Państwo, mieliśmy przed chwilą procedowane rzeczy budżetowe. Widzimy, w jakim stanie jest majątek powiatu. Naprawdę tablica interaktywna w szkole nie sprawi, że na środku miasta będzie postawiony kontener. I dlatego też myślę, że chciałabym do Państwa zaapelować, ponieważ to wczoraj też padło na Komisji Edukacji, że na przykład pan Piotr edukuje mieszkańców, że to nie będą kontenery. Prosiłabym Państwa, żeby Państwo to powtarzali, ponieważ naprawdę zależy na tym, żeby ta informacja jak najszerzej dotarła do mieszkańców. Państwo czytali tą uchwałę, procedują ją kolejny raz. Widzą Państwo, co jest w niej zapisane. Dlatego bardzo proszę Państwa radnych, żeby zwracali się z tymi informacjami rzetelnie do mieszkańców. Myślę, że ze względu na emocje, które obecnie obowiązują, musimy zwrócić uwagę, że uspokojenie tych emocji jest konieczne. I myślę, że też taką naszą odpowiedzialnością polityczną jest wszystkim, żeby edukować, tłumaczyć nawet po kilka razy, o co chodzi w tym akcie. I na koniec chciałabym do wszystkich zwrócić się o Zaprzestanie gróźb i zaprzestanie przemocy. Ponieważ to, że tablica interaktywna będzie wisieć w szkole, nie uprawnia do tego, żeby życzyć komuś gwałtu. I chciałabym, żeby Państwo to też powtarzali ludziom. A niestety mnie spotyka teraz taka sytuacja. Wiedzą Państwo dlaczego? Bo tłumaczę tą uchwałę. Ja jestem odporna. Ja sobie dam radę. Tylko chciałabym zwrócić Państwa uwagę na to, do czego prowadzi skrajna polityka oparta na populizmie, a nie na merytoryce.